I pewnie zastanawiacie się, co tu robimy
Co to za program?
i czemu my go prowadzimy?
Witamy w programie, którego nazwy jeszcze nie wymyśliliśmy.
Bo szczerze mówiąc średnio wierzymy, że w ogóle się uda.
Będziemy mówić o najciekawszych grach, które pojawiły się w katalogu Cenegi w zeszłym miesiącu.
I o tych, które wyjdą w najbliższym czasie.
Ale może najpierw się przedstawmy. Czemu tu jesteś, Piotrek?
Możecie mnie kojarzyć z streamów na, na naszym fanpage'u cenegowym, ewentualnie z jakiegoś Instagrama, coś tam się udzielam czasem na Twitterku. Jak ktoś mnie zna, to bardzo mi miło, jak nie, no to, to poznajmy się. A ty, Kuba?
A ja po prostu mam miłość do gier wypisaną na twarzy.
Co, co tu się właśnie stało?
Yy, yy, zobaczmy premiery zeszłego miesiąca.
Optymistycznie celujemy, że ten odcinek, pierwszy, mam nadzieję, że nie jedyny, ukaże się gdzieś pod koniec lipca, więc przybliżymy wam zaraz premiery z tego miesiąca.
W lipcu czekają nas powroty znanych marek, które od dziesiątek lat bawią graczy na całym świecie.
Masz na myśli Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście w jakiejś edycji Hyper Turbo Premium.
Ambassador Edition.
Ambassador Edition.
Wypasiona wersja, którą, której fragment zobaczymy właśnie w tym momencie.
No to Kuba, co powiesz o tym farmingu, bo ja mam takie w sumie zerowe doświadczenie, jeżeli chodzi o jazdę cyfrowym ciągnikiem. Prawdziwym kiedyś jeździłem, ale nie mówmy o tym.
To było pewnie dawno temu.
<laughs>
<laughs> Słuchaj, Piotrek, Farming Simulator siedemnaście Ambassador Edition to najbardziej wypasiona edycja jednego z bardziej popularnych symulatorów rolnictwa. To jest chyba najbardziej popularna seria na rynku.
I tam ma być dwieście pięćdziesiąt pojazdów, tak? I sprzętów rolniczych.
O tak, od ponad siedemdziesięciu pięciu producentów, których nazw nie potrafię zapamiętać.
Jest tylu? No jak to? Ursus, Zetor.
Jeszcze siedemdziesiąt trzy.
Ej, nie, ale nie, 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 nie finansują nas, nie? To nie mówimy.
Nie mówimy, nie musimy.
Nie, dobra.
W zestawie znajdziecie oprócz pełnej wersji gry aż cztery dodatki.
A będzie mały traktorek?
Oczywiście.
Tak?
Mam nadzieję. Będą dwa duże traktorki, więc może być jeden mały.
Dobrze, zostawmy już tego farminga i zejdźmy trochę na ziemię, a może pod ziemię, a nawet może trochę powspominamy. Pamiętasz Worms Armageddon?
O, oczywiście, że pamiętam.
Granko na jednej klawiaturze z na, natury, na zmiany.
Bo tak było. Ja pamiętam, jak chodziłem do kolegi pograć w Wormsy, bo on jako jedyny na osiedlu miał dobry komputer.
Chyba mieliśmy tego samego kolegę. A może różne osiedla.
Piotrek? Piotrek, to byłeś ty?
Kuba?
Ty ze mną grałeś w Wormsy?
Kuba? <laughs> Nieprzypadkowo wspomnieliśmy Wormsy. Otóż y, trzynastego lipca miała miejsce premiera nowej edycji Worms Zadyma.
W edycji dużego kalibru.
W edycji dużego kalibru.
Nie małego, nie średniego, dużego.
Nie. <laughs> Dużego kalibru. I są to pierwsze robaki walczące ze sobą w czasie rzeczywistym na trzydziestodwuosobowych międzyplatformowych arenach. Szaleńcze deathmatche i intensywne Last Worm Standing czekają, aż skorzystasz z ulubionych broni fanów, takich jak bazooka, shotgun i miotaczowiec.
Uzupełnij arsenał o nowe dodatki, aby zadawać ból swoim bezkręgowym przeciwnikom i wspinaj się po szczeblach kariery.
Be. Gracze mogą również modyfikować swojego robaka, brać udział w wyzwaniach i wydarzeniach sezonowych oraz eksperymentować z nowymi sposobami gry w laboratorium.
W edycji dużego kalibru dodatkowo znajdziesz pakiet Legend i pakiet All Stars ze skórkami.
Dużego. Kuba, zastanawiam się, jakie są twoje ulubione filmy i pozwól, że spróbuję zgadnąć. Drive, Fight Club, Taksówkarz.
Tak. Nie. Listy do M, oczywiście.
Okej. Jeśli jednak wolałbyś poczuć się jak Ryan Gosling w neonowym filmie akcji, masz teraz szansę. Na obecne generacje wychodzi Hotline Miami.
Hotline Miami Collection zawiera obie legendarne gry, przesiąkniętej neonami brutalnie wymagającej serii Hotline Miami od...
Dennaton Games.
Teraz możesz posiadać obie gry na dwóch płytach, na P S cztery lub na kartridżu na Nintendo Switch.
Nintendo.
Nintendo Switch! Na Ninten- na Nintendo Switch!
<laughs> Nintendo. Nintendo nic.
<laughs> Obie wersje zawierają ekskluzywny, ponad trzydziestostronicowy artbook.
Czekaj, e... Blas, pche, mouse. Okej, i ja bym chciał...
Blasphemous.
Blasphemous.
Puść.
Blasphemous.
Blasphemous.
Puść.
Blasphemous.
<laughs> Puść.
Blasphemous.
<laughs>
Blasphemous.
To wyjątkowo brutalna gra, będąca połączeniem platformówki i hack and slash. Co mi się najbardziej w niej podoba, to ta pixelartowa grafika, która sprawia, że e, wymłodniałem o dwadzieścia lat.
To nieprawda.
A krwawe animacje sprawiły, że wyrosło mi więcej włosów na klacie, więc teraz wyglądam jak Ewok z Gwiezdnych Wojen.
To też nieprawda. Jeśli to was nie zachęca, a na pewno nie, to skupcie się raczej na tym, że ta gra jest świetna i uchodzi za dwa D Soulsy. Przepraszam, że to mówię, ale jest trudna i brutalna.
No oprócz tego oczywiście mamy w niej system rozwoju, tajemniczy świat, którego sekrety trzeba odkryć i ta gotycka estetyka, która bardzo mi się podoba. Może powiem jeszcze, co jest w edycji Deluxe.
Tak, jest to właśnie edycja Deluxe, która wychodzi już dwudziestego lipca, czyli w tym momencie pewnie już wyszła. I zawiera e, takie dodatki jak specjalne skórki, cyfrowy komiks, soundtrack i artbook oczywiście, a także arkusz naklejek i bardzo przydatną w grze mapę. Dobra, to jeszcze mała ciekawostka na temat.
Blasphemous.
Czy wiesz, że miecz głównego bohatera nazywa się Mea Culpa?
Kulpa? Pulpa? Hmm, zjadłem pulpety.
Proszę cię, wyjdź.
Przepraszam, to było suche.
Idź już.
Okej, zgadzam się. Wyjdę i o następnej grze musisz opowiedzieć sam.
Ale przynieś mi pulpeta. No i poszedł. Na pewno mi nie przyniesie pulpeta.
Necromunda Hired Gun.
Żegluj po oceanie zbrodni i korupcji jako bezlitosny najemnik nadający równowagę krwawemu ekosystemowi. Pieniądze są dobre, pies lojalny, a broń niezawodna. Ale czy zdołasz przetrwać polowanie?
Necromunda Hired Gun.
To niezależna, szybka, pełna przemocy i porywająca gra F P S, rozgrywająca się w najciemniejszych zakątkach najbardziej niesławnego miasta, kopca świata Warhammer czterdzieści tysięcy. I na tym kończymy pierwszy odcinek naszego programu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawicie lajka, subskrypcję i klikniecie w ten magiczny dzwoneczek. Jeżeli coś możemy zmienić, poprawić albo wyrzucić Kubę na dłużej, to napiszcie w komentarzach. E, ja się już żegnam. Co?
Mogę już wejść?
No chodź.
No, to jestem. Miło was widzieć.